Mamy dzisiaj dwa piękne czytania. Święty Paweł i potem Ewangelia. Święty Paweł, który pisze do wspólnoty w Koryncie, gdzie no, wydarzyło się coś paskudnego. Coś paskudnego. Ym, mianowicie nie tylko, że tam się wydarzyło coś paskudnego, a wydarzyło się kazirodztwo. I Paweł mówi o kazirodztwie, czyli że jest syn, który żyje albo ze swoją matką, albo ze swoją macochą. I mało tego, y, mówi, że wspólnota z tym jest okej. Y, I mówi, że zobaczcie, nawet odrobina kwasu zakwasza całe ciasto. Y, a w Ewangelii słyszymy o, o, o człowieku, który miał uschłą rękę. Spróbujmy to jakoś zebrać razem. Czasami jest tak, że nasza wspólnota jest uschła. Czasami jest tak, że wspólnota jest uschła. Czyli, że pozwalamy sobie na jakieś zło we wspólnocie, że pozwalamy sobie na jakieś zaniedbanie, a konsekwencje są takie, że jesteśmy tacy niepełnosprawni jako wspólnota. I teraz chciałbym powiedzieć o takich trzech, trzech sytuacjach właśnie tego, kiedy wspólnota sobie pozwala na jakieś zło. Pierwsza. Wiecie, jak czytamy Pismo Święte, największy i pierwszy problem, jaki miały wspólnoty, które zakładał święty Paweł. Wiecie, jaki to był największy ich problem? W jaki największy błąd popadały? A pamiętacie, jak Paweł mówi w jednym ze swoich listów, no, że są u was ludzie, którzy mówią, no ja jestem Pawła, ja jestem Apollosa, ja jestem tego, a ja jestem Chrystusa. Więc taki pierwszy problem, który może mieć wspólnota, pierwszy problem, który ma Kościół, to jest to, że my budujemy frakcje. Budujemy frakcje. I Paweł mówi o tym, że budujemy, że tam, tamta wspólnota budowała frakcje wokół konkretnych osób. Paweł, Apollos, Chrystus. Myślę, że każdy może sobie wybrać inne imiona dzisiaj, wokół których buduje frakcje. I teraz przyklejamy się do postaci, to nawet takich charyzmatycznych, nie? Dobrych liderów, ale przyklejamy się do nich i budujemy obozy. Czasami jest też tak, że my się przyklejamy nie tyle do osób, co przyklejamy się na przykład do jakichś charyzmatów, albo przyklejamy się do jakichś szkół duchowości.
Ktoś kiedyś pyta, a ty to jesteś charyzmatyk czy tradycjonalista? Albo inna wersja, jeszcze lepsza, a ty jesteś charyzmatyk czy katolik? Tak jakby katolik nie był charyzmatykiem. Z kolei inny pyta, a ty jesteś wierzący czy religijny? Tak jakby istniała wiara bez religii. Religia bez wiary istnieje, ale wiara bez religii nie. A ty jesteś z tej grupy uwielbienie czy z grupy pobożności maryjnej? Tak jakby Maryja nie uwielbiała swojego mistrza i, i syna. Frakcje mogą być bardzo różne. Bardzo różne. I też uwaga, sama frakcyjność, czyli to, że my budujemy te frakcje, ono, to jest w ogóle ciekawe, bo ono wyrasta z czegoś dobrego. Jest coś dobrego, które ulega perwersji, jakiemuś złu i budujemy wtedy frakcję. A wiecie, z czego dobrego to wynika? Znaczy, dobre jest to, że my budujemy wspólnoty wokół jakiejś duchowości. Wokół jakiejś duchowości. To jest bardzo dobre. Złe wtedy, kiedy my, budując tę wspólnotę, zaczynamy zwalczać inne. Dobre jest bardzo to, że my idziemy za jakimś liderem, ten lider nam pokazuje Chrystusa. Złe jest wtedy, kiedy my stajemy się wyznawcą, wyznawcami nie Chrystusa, ale tego lidera. Dobre jest to, gdy poznajesz inne, inne szkoły, kiedy poznajesz inne wrażliwości, złe, kiedy się zamykasz na inne. Dobre, gdy dyskutujesz, gdy umiesz dyskutować o owocach swojej wspólnoty, kiedy umiesz dyskutować też o owocach Kościoła. Nie? Tych owocach dobrych, ale też tych owocach złych. Nie? Złe jest wtedy, kiedy udajesz, że twoja wspólnota jest wolna od złych owoców. Bo uwaga, nie jest. Żadna. Żadna. Bo tam, gdzie człowiek, tam i grzech. Więc to normalne, że we wspólnotach dzieje się zło. I każda wspólnota jest wezwana do nawrócenia. Złe jest też wtedy, kiedy się dajesz pokonać takiemu duchowi narzekania, że wspólnota, że Kościół już nie przynosi żadnych dobrych owoców. Uwaga, przynosi. Przynosi. Więc y, kiedy jesteśmy w stanie się skomunikować z przedstawicielami innej wspólnoty, innej duchowości, czy też y, takimi, którzy podążają za jakimś y, innym przewodnikiem duchowym, Jeżeli dzielenie, spotkanie i potem dzielenie zaczyna nas pociągać do Boga, zaczyna karmić twojego ducha, to właśnie wtedy zaczyna się twoje uzdrowienie. To właśnie wtedy zaczyna się uzdrowienie Kościoła. To właśnie wtedy to, co uschłe, zaczyna nabierać życia. Właśnie wtedy. Drugie. Wspólnota rodzi się z modlitwy. Wspólnota rodzi się z modlitwy. Czyli czasami jest tak, że my, że ludzie mylą wspólnotę z gronem przyjaciół. Czyli myślą, że we wspólnocie mogą być jedynie ci, których ja nazywam przyjaciółmi. Że to jest to samo. Nie? Wspólnota i grono przyjaciół. Czyli innymi słowy, że jeżeli ktoś moim przyjacielem nie jest albo przestaje być, no to ja go wtedy ze wspólnoty wyrzucam. Bo wspólnota to równa się grono przyjaciół. Otóż nie, nie równa się. Wspólnotę, to co wiąże wspólnotę, to jest charyzmat, a nie przyjaźń. To co, to, co łączy wspólnotę, to jest charyzmat, a nie wspólne zainteresowania czy wspólna praca. I, i to nasz charyzmat karmi się naszą, kar, to właśnie naszym, naszym charyzmatem karmi się nasza modlitwa. Więc oznacza to, że nasza wspólnota usycha wtedy, kiedy my spotykamy się, aby celebrować nie Boga. Kiedy my się spotykamy nie, żeby wychwalać Boga, tylko spotykamy się wtedy i po to, żeby celebrować naszą przyjaźń. Kiedy spotykamy się po to, żeby wychwalać nasze relacje. Jeżeli tak to jest, to nasza wspólnota jest uschła. Nasza wspólnota jest uschła. I wiecie, bardzo ufam, bardzo ufam takim wspólnotom, gdzie ludzie są w stanie powiedzieć, a tego gościa to ja nie lubię. Tego człowieka we wspólnocie to ja nie lubię. A na tego to nie mogę patrzeć. Bardzo takim wspólnotom ufam. Ufam. Dlaczego? Bo to oznacza, że to, co ich łączy, to nie są te więzi przyjaźni, tylko to, co ich łączy, to wspólna modlitwa. Bo ja jestem w stanie się modlić z tym, którego kocham, z tym, którego szanuję, z tym, na którego nie mogę patrzeć.
Bo co nas łączy? Modlitwa. Z czego my się bierzemy? Z modlitwy. Oczywiście nie chodzi o to, żeby teraz mieć we wspólnocie wrogów. Natomiast żeby fundamentem, naszym fundamentem była wspólna modlitwa, wspólny charyzmat. Nie, bo to właśnie modlitwa sprawia, że we wspólnocie krąży życie. Nie, że ludzie są w stanie dość, jakby dążyć do jakiegoś porozumienia, że kiedy pojawiają się konflikty, to oni są w stanie sobie przebaczać. Nie, to właśnie się z modlitwy bierze. Więc innymi słowy, jeżeli jest w tobie tęsknota za modlitwą, jeżeli wy jesteście zainteresowani tym, jakie jest Boże zaproszenie dla waszej wspólnoty, jeżeli jest w tobie jakakolwiek chęć, zainteresowanie, pomysł, żeby się wrócić do modlitwy, żeby się zacząć modlić, to właśnie to jest początek waszego uzdrowienia. To znaczy, że właśnie wtedy to, co w waszej wspólnocie było uschłe, zaczyna wracać do życia, bo zaczyna w was krążyć Duch Boży. I to jest już znak waszego uzdrowienia. Ciekawość, chęć otwarte, otwarcia to właśnie owoce działania Ducha Bożego. Modlitwa prowadzi też do otwarcia wspólnoty. Więc ja wtedy w tej wspólnocie nie mam tylko moich przyjaciół, ale zaczynam to grono otwierać i jestem otwarty na wszystkich, na tych, których polubię, na tych, których pokocham, na tych, których, którzy będą mi obojętni, albo na kogokolwiek. Modlitwa nas otwiera. Czyli i nasza wspólnota jest uschła wtedy, kiedy my jakby się tak budujemy frakcje i się zwalczamy w tych frakcjach. Modli- wspólnota jest uschła wtedy, kiedy my się zupełnie nie modlimy. A trzecia rzecz, modli- znaczy wspólnota jest uschła wtedy, kiedy nie ewangelizuje. Kiedy zwyczajnie wspólnota nie ewangelizuje. Nie? I taka wspólnota może się pięknie modlić. Oj, śpiewać, uwielbiać, podnosić ręce, yy, mogą być fajerwerki, może być wszystko. Ale jeżeli to uwielbienie nie prowadzi do ewangelizacji, no to taka wspólnota jest uschła. Taka wspólnota jest uschła. I wiecie, ta ewangelizacja to się przejawia w bardzo konkretnych rzeczach. Nie, ktoś wychodzi na środek, coś proponuje, coś się zapala, zapala się, nie? I chce jakby zapalić innych, żeby coś zaproponować, coś zrobić razem. A ja w głowie tak sobie siedzę i tak sobie w głowie myślę, Nie, no niech się tym zajmą starsi. Ja dopiero jestem sześć lat we wspólnocie. Ja to dopiero jestem krótko. Ja to dopiero, niech się tym zajmą młodzi. Ja już jestem tutaj tyle lat, niech oni się uczą. Niech się tym zajmą bardziej doświadczeni, mniej doświadczeni. Może być miliard wymówek, które ja będę mieć w głowie tylko po to, żeby nic nie zrobić. Tylko po to, żeby nic nie zrobić. Więc jeżeli tak, no to moje bycie we wspólnocie jest uschłe. Jest po prostu uschłe. Natomiast jeżeli jest w tobie niecierpliwość, jest w tobie niecierpliwość, żeby się dzielić doświadczeniem wiary. Jeżeli jest w tobie taka niecierpliwość, żeby mówić o Jezusie, żeby służyć Jezusowi, żeby o Nim dawać świadectwo, żeby dawać świadectwo o twoim nawróceniu, o tym, jak ostatnio spotkałeś Jezusa, żeby o tym mówić, żeby też innych ludzi przyprowadzić do Niego, żeby im pokazać, że to jest ktoś dobry. Jeżeli jest w tobie takie nastawienie, żeby coś zacząć robić, to właśnie wtedy zaczyna do ciebie wracać życie. To właśnie wtedy zaczyna do ciebie wracać życie. To właśnie wtedy twoja wspólnota, twoja wiara zaczyna nabierać życia. Czy tęsknisz za tym? Czy za tym tęsknisz? Czy wy, jako wspólnota, jako wspólnoty, tęsknicie za tym?